Proszę Państwa, nowoczesne zdrowie publiczne zaczyna się od działania lokalnego. Dzisiaj inwestycje w takich kategoriach należy na to popatrzeć, w politykę zdrowotną, stanowią bardzo istotny element rozwoju każdej społeczności lokalnej, w naszym przypadku społeczności gminnej. Precyzując dokładnie, o co mieszkańcy zabiegają, na gruncie ich opinii publicznych wyników stwierdziliśmy, że przystępujemy odważnie jako pierwsza gmina w, w pewno w skali województwa, a na pewno takie gminy są nieliczne, jeżeli chodzi o kraj, które dokonują wykupu świadczeń, mówiąc wprost, od podmiotów leczniczych znajdujących się na terenie gminy Trzebownisko, świadczeń za, zarówno ambulatoryjnej opieki specjalistycznej. Dzisiaj podpisujemy umowę na okulistykę, dermatologię, jak również świadczeń fizjoterapeutycznych celowanych dla grupy wiekowej sześćdziesiąt plus, dwutygodniowych zajęć rehabilitacyjnych.
Gmina Trzebownisko rozpoczęła program finansowania ambulatoryjnej opieki specjalistycznej. Są to konsultacje okulistyczne, dermatologiczne i program fizjoterapii dla osób sześćdziesiąt plus. Jeżeli chodzi o proces rekrutacji, Centrum Medyczne Medyk, które realizuje konsultacje okulistyczne i dermatologiczne, prowadzi rekrutację od piętnastego września, natomiast Rehamed Center, gdzie będzie można skorzystać z fizjoterapii, od pierwszego września. Jeżeli chodzi o dokumenty rekrutacyjne, są potrzebne trzy dokumenty. Pierwszy dokument jest to oświadczenie o zameldowaniu na terenie gminy Trzebownisko. Drugi dokument, zaświadczenie lekarskie. Jest to gotowy druk, który przygotowała gmina specjalnie na potrzeby tego programu i oba te dokumenty można pobrać na stronie gminy Trzebownisko w zakładce Programy zdrowotne. Trzeci dokument jest to test wiedzy w danym obszarze. dziesięć krótkich pytań, bardzo proste, natomiast bardzo prosimy, żeby każdy z mieszkańców taki test wiedzy uzupełnił.